Właśnie zaczęły kwitnąć. Boisz się użądlenia, co? Hmm, ja muszę iść do Rankinsów. Nie chcesz iść ze mną? Oni ci pomogą.
Jak się miewacie?
To my, pan i pani Rankins. Możesz im się przyjrzeć.
Pszczoły, zbierając nektar, przenoszą na odnóżach substancję zwaną pyłkiem i zapylają kwiatki.
I dzięki temu kwiatki się rozmnażają.
Tutaj w ulu nektar przekształca się w zapasy na zimę. Czy wiesz, jak one się nazywają?
To jest miód. Ten sam, który jesz z chlebem.
Pszczoły robią go dużo, a my go wybieramy. Tu jest słoik dla ciebie. Smacznego!
George był zdumiony, że miód pochodzi od pszczół, których się bał. Chciał podziękować.
Ale nie tak blisko, George. Pszczoły się zdenerwują, że im przeszkadzasz.
Zostanę tu jeszcze. Niedługo wrócę.
George! George! Już wiem, jak się pozbyć tego gniazda. To jest mój niezawodny kombinezon. Żądło go nie przebije. No chodź! Skoczę i błoto poleci do góry. Strąci gniazdo na dół, do pojemnika i zaniosę je do Rankinsów. Tak, to pewnie nie jest najlepszy sposób, ale muszę działać szybko, zanim użądlą królika.
George bał się, że Bill tylko rozgniewa pszczoły.
A tak, to jest gniazdo pszczół. Nic tu nie wskuram.
Dlaczego?
Za dużo gałęzi. Musicie je trochę przyciąć, żebym mogła wejść na górę.
W życiu nie da się tego przyciąć, nie ma mowy.
Jak to?
Za dużo pszczół. Najpierw trzeba będzie usunąć to gniazdo.
Ja usunę to gniazdo, kiedy on obetnie gałęzie.
A ja je obetnę, kiedy ona usunie gniazdo.
George nie mógł uwierzyć, że losy sąsiedztwa zależą od gniazda pszczół.
O, widzę, że George naśladuje niedźwiedzia.
Tak, ja mu już tłumaczyłem wcześniej, że nikt tu nie widział niedźwiedzia od...
Czy on chce się dobrać do tego gniazda pszczół?
Pszczoły nie poddają się bez walki. Radziłabym tu zostać, dopóki pszczoły nie odlecą.
Macie tu coś do jedzenia?
Kontrola zwierząt. Słyszałem, że macie niedźwiedzia na posesji. Rety! Coś takiego! Nikt tu nie widział niedźwiedzia od czterdziestu lat.
Mhm. My się tutaj naradzamy, a mały głodny niedźwiadek załatwił problem.
Od początku miałeś rację, George.
George miał nadzieję, że niedźwiedź jeszcze wróci. Może nawet podzielą się kanapką z miodem.